Hej, z tej strony Łukasz Skałba, Komorkomania.pl. Zanim zaczniemy dzisiejszy materiał, chciałbym na moment cofnąć się do wrześniowych targów IFA w Berlinie, na których powiedziałem o tymże smartfonie takie oto zdanie.
Bardzo fajne pierwsze wrażenia, ale niestety cena za wysoka.
To były pierwsze wrażenia po 5 minutach użytkowania. Teraz jestem już po szczegółowych dwutygodniowych testach Honora 8. No i powiem Wam, że moje zdanie na jego temat zmieniło się diametralnie, totalnie o 180 stopni, bo teraz uważam, że urządzenie to jest warte swojej ceny. Powiem więcej, jest to moim zdaniem jedna z najlepszych propozycji w kwocie nieprzekraczającej 2000 zł. Dlaczego? Zapraszam na wideorecenzję. Zacznijmy od designu. Na tyle znajdziemy szklany panel, który niestety nie jest szkłem Gorilla Glass, a więc łatwo go zarysować i rzeczywiście na moim egzemplarzu szybko pojawiły się pierwsze ryski. Jednak ten panel ma większą wadę, bo jest bardzo, ale to bardzo śliski. I nie chodzi o to, jak go się trzyma w dłoni, ale o to, jak on leży na twardych powierzchniach. Moje biurko wydaje się płaskie, a ten telefon non-stop po nim wędruje. Bardzo powoli, ale non-stop się przesuwa. Także jak go zostawimy na krańcu biurka, możemy, nie wiem, po kilku minutach coś wrócić, gdy zostawiliśmy telefon, no i możemy go zastać po prostu na ziemi. Ale trzeba przyznać, że wygląda to naprawdę świetnie. Zarówno z przodu, jak i z tyłu to szkło jest lekko zaoblone, także to jeszcze dodaje trochę uroku. Z dołu znajdziemy USB-C oraz złącze słuchawkowe. Na tyle znajdziemy jeszcze okrągły czytnik linii papilarnych. No i działa on perfekcyjnie, super szybko i super precyzyjnie. Co więcej, możemy za jego pomocą wysunąć na przykład belkę powiadomień z góry albo przewijać zdjęcia w galerii, co jest naprawdę bardzo przydatne wbrew pozorom i nie jest taką funkcją typu zapchaj dziurę. Warto jeszcze wspomnieć, że ten skaner jest również klikalny. Może on pełnić rolę smart przycisku, że tak powiem. I możemy go kliknąć raz, dwa razy lub przytrzymać. I w zależności od tego, w jaki sposób go klikniemy, wywołamy inną funkcję smartfona albo uruchomimy inną zdefiniowaną wcześniej aplikację. Między taflami szkła znajdziemy z kolei metalową ramkę. No i powiem Wam, że całość bryły jest spasowana perfekcyjnie. To jest bardzo sztywny smartfon, nic tu nie trzeszczy, nie ma żadnych szpar, żadnych niedoróbek. Po prostu jakość wykonania moim zdaniem lepiej smartfona się wykonać nie da. Także jestem bardzo pozytywnie pod tym względem zaskoczony, ale niestety, tak jak mówiłem, jest śliska, zbiera rysy i odciski palców oczywiście, jak to szklana obudowa. A teraz przejdźmy do rzeczy, która chyba ciekawi najwięcej osób. Nad czytnikiem papilarnych znajdziemy podwójny aparat fotograficzny. Jak widzicie, są dwa obiektywy. Najlepiej one są widoczne w jasnych wersjach kolorystycznych, czyli na przykład w srebrnej lub złotej. W czarnej trochę one się zlewają z obudową, więc jeśli chcecie tym telefonem szpanować, że macie telefon z podobną technologią, co ma iPhone 7 Plus, to nie wybierajcie koloru czarnego. Tak na marginesie. Ale co do samej jakości zdjęć, powiem Wam, że dwa obiektywy to jest jednak w głównej mierze chwyt marketingowy, bo ten telefon robi dobre zdjęcia, ale równie dobre zdjęcia robią przecież smartfony z pojedynczym obiektywem fotograficznym. Także no, to jest tylko chwyt marketingowy. Na pewno poprawia to w jakimś stopniu jakość zdjęć, ale to samo można osiągnąć i z jednym aparatem. Zacznijmy od tego, że bardzo dobrze działa tutaj tryb automatyczny. Kolory są dobrze nasycone, ale równocześnie nieprzesycone. A właśnie chyba o to chodzi w fotografii, o naturalność. Poza tym wszystko działa bardzo szybko. Automatyka sprawnie dobiera ostrość i balans bieli, bo w ogóle autofokus jest tutaj laserowy. No i po prostu zdjęcia, jakie generuje ten smartfon, no nie mam do nich żadnych zastrzeżeń. Pod każdym względem są dobre. Ale dobra jakość zdjęć to tylko połowa sukcesu. Bardzo ważne jest też bowiem fotograficzne oprogramowanie. No i Honor moim zdaniem pod tym względem po prostu wymiata. Mamy tutaj całe mnóstwo różnych trybów i znajdziemy praktycznie wszystko to, co ma konkurencja razem wzięta. No może znajdą się jakieś wyjątki, ale ogólnie jest tu naprawdę wszystko. Oczywiście nie zabrakło również trybu w pełni manualnego, w którym możemy wszystkie parametry ustawić tak jak w lustrzance, ale jest coś, w czym się Huawei, a więc również Honor, wyróżnia. Są to mianowicie tryby nocne. Wszystkie te tryby opierają swoje działanie na bardzo długich czasach naświetlania, a więc statyw albo przynajmniej jakaś prowizoryczna podpórka do smartfona będzie niezbędna. W trybie automatycznym zdjęć nocnych smartfon automatycznie dobiera wartość czułość ISO oraz długość naświetlania. Zazwyczaj wynosi ona około 15 sekund i końcowy efekt jest dużo, dużo lepszy niż normalnie, jak robimy zdjęcia nocne smartfonem. Co ciekawe, podczas naświetlania zdjęcia widzimy licznik, ile zostało do końca naświetlania i najfajniejsze jest to, że na bieżąco widzimy efekt, na bieżąco widzimy, jak już jest zdjęcie naświetlone, czyli zaczynamy od czarnego ekranu i stopniowo zdjęcie się rozjaśnia, pojawiają się szczegóły, najpierw latarnie uliczne, a potem jakieś szczegóły ciemniejsze. To jest bardzo fajne. Jeszcze fajniejsze są natomiast tryby malowania światłem. Na przykład światła samochodowe pozwala zrobić zdjęcie, na którym będziemy widzieli smugi świetlne, które kiedyś były do uzyskania tylko droższymi lustrzankami, pozwalającymi na manualne ustawianie wszystkich parametrów. Teraz możemy to zrobić smartfonem w towarzystwie statywu. Są jeszcze inne funkcje, które widzicie teraz na ekranie i których w pełni niestety nie zdążyłem przetestować, ale dla fanów eksperymentów fotograficznych i osób, które dużo robią zdjęć w nocy, na pewno Huawei No myślę, że jest bezkonkurencyjny po prostu. Tak jak w modelu Huawei P9, tak i w Honorze 8 znalazł się tryb zdjęć z rozmazanym tłem, zdjęć portretowych, które pozwala uzyskać bardzo ładny efekt bokeh. Dostrzeganie głębi jest tutaj możliwe właśnie dzięki zastosowaniu dwóch obiektywów, ale samo rozmazanie jest już totalnie software'owe oczywiście. No i powiem Wam, że efekty są czasami niezłe, a czasami dosyć słabe. Po prostu czasami, nie wiem, tam fragment włosów jest niepotrzebnie rozmazany, fragment krańcowy ubrania. Czasami z kolei fragment tła jest po prostu ostry wokół naszej sylwetki. Także nie zawsze działa to idealnie, ale w sprzyjających warunkach daje radę. Oprócz śliskiej obudowy, dosyć dużą wadą tego smartfona jest brak możliwości nagrywania filmów 4K oraz brak optycznej stabilizacji obrazu. Poza tym przednia kamerka na przykład sprawuje się również tak jak główny aparat bardzo dobrze. Jednak czym byłby dobry aparat fotograficzny bez dobrego ekranu, na którym te zdjęcia moglibyśmy podziwiać? Ekran Honora 8 ma rozdzielczość Full HD i przekątną 5,2 cali. No i powiem Wam, że moim zdaniem jest to bardzo optymalne połączenie. Kolorystyka ekranu jest dobra, kolory są fajnie nasycone, ale fabryczne ustawienia, fabryczna kalibracja nie jest do końca idealna, bo kolory, a najbardziej to widać na bieli, są po prostu zimne. Biel jest taka trochę zielonkawo-niebieskawa, ale na szczęście możemy to bardzo łatwo zmienić w ustawieniach. W ustawieniach możemy po prostu dostosować temperaturę barwową wyświetlacza, co jest moim zdaniem genialną opcją i to powinno być, nie wiem, po prostu w każdym telefonie z Androidem takie coś. Kąty widoczności są oczywiście świetne, maksymalna jasność też zasługuje na pochwałę, bo jest bardzo wysoka i w pełnym słońcu wszystko na wyświetlaczu widać. I równocześnie minimalna jasność zasługuje na pochwałę, bo po prostu w ciemności nas ekran na minimalnej jasności nie będzie oślepiał. Aspekty wizualne mamy już omówione, więc omówmy teraz krótko aspekty dźwiękowe. Jakość głośniczka do rozmów jest przyzwoita i rozmówcę słychać w miarę naturalnie i dosyć wyraźnie. Niestety smartfon nie obsługuje technologii HD Voice, ale w praktycznym użytkowaniu mi to w sumie nie przeszkadzało zupełnie. Głośniczek multimedialny jest z kolei dosyć słaby. Wszystko się zlewa, może nie trzeszczy, nie jest to totalne dno, ale równocześnie do flagowych smartfonów Apple'a czy Samsunga no daleka droga. Przejdźmy teraz do wydajności. Sercem tego smartfona jest procesor Huawei'a Kirin 950. No i powiem Wam, że byłem zaskoczony bardzo pozytywnie oczywiście, jak ten smartfon działa. Działa błyskawicznie. Aplikacje uruchamiają się prawie natychmiastowo, a responsywność też zasługuje na pochwałę, bo warto jeszcze wspomnieć, że ten ekran ma bardzo dobry digitizer, który ma bardzo małą latencję, bardzo małe opóźnienia, więc po prostu system działa błyskawicznie i błyskawicznie reaguje na dotyk. To jest wbrew pozorom mało ważne, ale podświadomie na komfort użytkowania, feeling korzystania z telefonu bardzo pozytywnie takie coś wpływa. Świetnej płynności działania sprzyja też oczywiście lekkie oprogramowanie. Jest to bowiem Android 6.0 Marshmallow.
Współpracujący z nakładką, której nazwy może jednak nie wymówię, bo pewnie zrobiłbym to źle. Pod wieloma względami oprogramowanie to przypomina system iOS, no bo na przykład mamy sporo przezroczystych warstw, jak wysuniemy na przykład belkę z góry, to ikonki pod spodem są rozmazane. Nie mamy też osobnego app drawera, więc po prostu możemy ikonki tylko wkładać do folderów, nie możemy ich nigdzie schować. Poza tym, gdy przesuniemy palcem w dół, na przykład z środka ekranu, wysunie nam się panel wyszukiwania. No, to też wygląda bardzo podobnie do tego rozwiązania znanego z iPhone'ów. Także ci, którzy chcą się przenieść z iOS na telefon z Androidem, no powinni mocno rozważyć jakiś telefon Huawei'a lub marki Honor. Nakładka ta nie ma wielu udziwnień i fani personalizacji, zmieniania wyglądu telefonu mogą być zawiedzeni. Ale za to jest dosyć intuicyjna i minimalistyczna, co mi się osobiście bardzo podoba. No i ma kilka unikalnych funkcji, na przykład tak jak wspominałem, ten inteligentny przycisk oraz gesty. Gesty nie tylko ruchowe, czyli na przykład odebranie poprzez przyłożenie do ucha, ale również gesty knykciami. Knykcie to są te części palca, to są zgięcia palca i ekran tego smartfona automatycznie wykryje, czy dotykamy go opuszką palca, czy jego zgięciem. No i jeśli dotkniemy zgięciem, narysujemy na przykład zgięciem jakąś literę, może to być nawet na zablokowanym ekranie, to włączymy wcześniej zdefiniowaną aplikację. Na przykład, żeby włączyć aparat od razu z zablokowanego ekranu, wystarczy, że knykciem narysujemy literkę C, jak camera. Możemy również modyfikować ilość oraz konfigurację przycisków funkcyjnych oraz umieścić je nie na dolnym pasku, tylko na specjalnym przycisku, który wyświetli nam się w dowolnym miejscu ekranu. Bardzo przydatna opcja. Wracając jednak do samej wydajności, poza dobrymi wynikami w benchmarkach i wysokiej wydajności w codziennym użytkowaniu, warto jeszcze zwrócić uwagę na wydajność w grach. O ile Kriny są znane z tego, że nie są zbyt dobre pod względem wydajności graficznej, to ta jednostka dokładnie, Kirin 950, moim zdaniem nie ma większych problemów nawet z najnowszymi grami. Może jest to zasługa ekranu Full HD i tego, że Huawei nie wpakował tu ekranu 2K, nie wiem, ale najnowsze gry typu Asphalt Extreme no, działały bez zarzutu, perfekcyjnie płynnie. Także nie ma się czego obawiać. Dla mnie ważna jest też kultura pracy, no i powiem Wam, że po półgodzinnym graniu w wymagające gry smartfon no, praktycznie w ogóle się nie nagrzał, był nadal chłodny, także pod tym względem należy się Honorowi kolejna pochwała. Jeśli chodzi natomiast o baterię, to mamy tutaj ogniwo o pojemności 3000 mAh.
No i sprawuje się ono też całkiem nieźle, bo u mnie w moim przypadku wytrzymywało od 1,5 do 2 dni. Czas włączonego ekranu wynosił przy tym około 5 godzin, także myślę, że całkiem sensowny wynik. No i tak podsumowując to wszystko, to wychodzi na to, że ten smartfon ma bardzo dużo konkretnych zalet, które są ważne dla przeciętnego użytkownika i kilka wad, które zbyt ważne, zbyt istotne nie są. No może poza jedną, bo to, że obudowa jest tak skrajnie śliska, no nigdy nie używałem tak śliskiego smartfona, no może okazać się tragiczne. Tak jak mówiłem, nie zostawiajcie samego smartfona, samego Honora na krańcu stołu, bo to może skończyć się naprawdę źle. Poza tym inne wady, no to głównie braki, no bo mamy brak optycznej stabilizacji obrazu, brak trybu monochromatycznego, który był w Huawei P9, brak nagrywania 4K, brak HD Voice, no trochę tych braków jest, ale nie dla każdego użytkownika jest to niezbędne. I na koniec warto wspomnieć, że ten smartfon jest dobry, szczególnie dla ludzi ceniących praktyczność. No bo nie ma tutaj żadnych wodotrysków, nie mamy tutaj zagiętego ekranu czy takiego rozdzielczości 2K. Jest po prostu wszystko dobre. Nic nie jest najlepsze, ale wszystko jest bardzo dobre. Jest to smartfon wybitnie równy i moim zdaniem jego wycena na poziomie niecałych 2000 zł jest bardzo trafna. Tak więc jeśli nie przeszkadzają Wam wymienione przed chwilą braki, to jest to smartfon zdecydowanie godny polecenia. Boże, w ogóle jaka pozytywna recenzja. Aż trochę mi głupio.